Staram się wstać, nie mogę się kryć, zacznę od kawy.
Zadzwonię do mamy, powiem jej jak chce mi się lenić.
Cześć, mam na imię Liana Hryca, pochodzę z Ukrainy, jestem od dziesięciu lat już w Polsce, jestem piosenkarką i też również człowiekiem orkiestrą.
Lato, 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 a ja nic nie muszę.
Przygotowuję już po raz kolejny swój flashmob z okazji mojego nowego singla Lato, premiera którego odbyła się czternastego czerwca. Tak, czternastego czerwca. Także z tej okazji zapraszam na taką spontaniczną, bardzo fajną akcję taneczną, śpiewającą. Będziemy dużo się bawić, śpiewać. Dlatego, że mam bardzo dobrą energię i bardzo mam dobrych i fajnych, super pozytywnych ludzi też obok siebie. Dlatego myślę, że jeżeli zbiorą się jeszcze więcej takich osób, to w ogóle zrobimy bardzo fajny show i bardzo fajną e, wspólną mm, przygodę taneczną i muzyczną.
Taki ty model, oj, taki ty Ryan Gosling. Zachwala cię Tinder, takich jest już niewielu.
E, no to generalnie ja się nigdy nie zajmowałam muzyką profesjonalnie. E, zawsze to tłumaczę w taki sposób, że jestem takim po prostu, mam taki urodzony talent. E, słuch mam po ojcu, głos już mi sam się wyrobił w międzyczasie. E, kiedy zaczynałam studia w Toruniu, to wtedy brałam udziały w różnych konkursach muzycznych, takich bardzo lokalnych, że tak powiem. I już kiedy przyjechałam do Poznania, stwierdziłam, że jednak to jest to i tego chcę i chcę jakby w to głębiej się za, zanurzyć. I od tego czasu poszłam również na Mam Talent, zrobiłam bardzo dużo w ogóle castingów i dopiero na Mam Talent przeszłam już do półfinału, z czego jestem bardzo dumna, bo uważam, że to jest ze własnych sił, z, też dzięki ludziom, którzy mnie obserwują, którzy, którzy są cały czas ze mną, przeszłam do takiego etapu i do takiego poziomu. Także oprócz tego jestem również nauczycielką języka polskiego, jestem, nau- jestem trenerką fitnessu, e, <laughs> jestem, ty, czego ja tylko nie robię tak naprawdę. Jestem również przewodniczką w języku hebrajskim po Poznaniu dla ludzi z Izraela.
Mhm.
Zasługujemy na więcej, na więcej. Merecemos mucho más. Zasługuję na więcej. O, o. Zasługujemy na więcej, na więcej.
Bardzo kocham Poznań. Na razie nie zamierzam już tak jeszcze ostatecznie wyjeżdżać, aczkolwiek są pewne plany, które gdzieś tam No są.
Lato, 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 a ja nic nie muszę. Mogę wszystko celebrować, tak leniwie płynie czas.
Jeżeli chodzi o kulturę muzyczną tutaj w Poznaniu, to nie było mi aż tak trudno bardzo się wybić gdzieś i załatwiać na przykład różne koncerty, bo ja też zawsze gdzieś tam działałam sobie sama i zawsze organizowałam to wszystko, więc ludzie są tak naprawdę tutaj otwarci na to. I właśnie też i radia, i różne kulturalne media, nie wiem, social media, tak? Wszystko jest bardzo, bardzo otwarte. I jeszcze ostatnio również jestem, dostałam stypendium dla młodych artystów, z czego też jestem bardzo wdzięczna.
Co by tu ubrać, ej, co by tu kupić, ha? Wymyślasz, parkując Lambo ojca w garażu.
Potrafię się otworzyć, że tak powiem, na maksa. Jeszcze do tego, kiedy dołącza, kiedy muzyka również jest połączona z tańcem, to dla mnie to już w ogóle wtedy już taki full, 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 taki all inclusive, więc wtedy po prostu odlatuję i jestem maksymalnie sobą, autentyczną na sto procent i po prostu, po prostu bardzo, bardzo mocno to kocham i nie wyobrażam sobie życia bez tańca, bez muzyki, więc tak jak kiedyś powiedziałam właśnie na stypendium, że w życiu nie zrobię kroku do tyłu, jeżeli chodzi o muzykę.
O, o, zasługujemy na więcej, na więcej. Merecemos mucho más. Zasługuję na więcej. O, o, zasługujemy na więcej, na więcej.